Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. www.harmonyhotels.pl.
Dzień dobry, witam serdecznie, Weronika Goworowska. Witam w kolejnej audycji Horeca Radio. Dziś specjalne wydanie audycji. Właściwie można by powiedzieć, że to cykl Goście Horeca Radio, ale dzisiaj moim gościem jest Michał Kaszowski, prezes firmy Asten. Witaj, Michale.
Witam serdecznie.
A dziś spotykamy się dlatego, że Michał 17 stycznia tego roku, dokładnie o godzinie 14:15 na platformie Allegro, właśnie wygrał to nasze dzisiejsze spotkanie. Zgadza się?
Tak, było to niezmiernie miłe wziąć udział w aukcji charytatywnej wspierającej dzieciaki.
Tak, to była aukcja charytatywna Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i teraz udało nam się spotkać. Najwyższą kwotę zaoferowaliście właśnie wy, firma Asten. No i wy decydujecie o przebiegu i temacie dzisiejszej audycji. My już to wszystko ustaliliśmy, postanowiliśmy, że jakby no nie będziemy konkretnie rozmawiać o samym asortymencie dokładnie twojej firmy, natomiast podejdziemy do tej audycji ekspercko, tak żeby nasi słuchacze mogli się dowiedzieć co nieco na temat właśnie tekstyli i wyposażenia dla hoteli, bo tu trzeba powiedzieć, że no, firma Asten w asortymencie ma kompleksowe wyposażenie dla hoteli, dla spa, dla pensjonatów. To są kołdry, poduszki, pościele, ręczniki, szlafroki i kapcie. No i jeszcze trzeba powiedzieć, że no oprócz tego jeszcze jest hafciarnia, zgadza się?
Tak, w 100%.
I szwalnia. Ale to wszystko pomału, pomału będziemy rozwijać w naszej rozmowie. Myślę, że zaczniemy od takiego założenia, jakby ja też będę pytać z ciekawości, bo też niejednokrotnie będąc gościem hotelowym zastanawiałam się, jak to wygląda właśnie od strony obsługi czy zaopatrzenia hotelu. Przyjmijmy, że mamy taki hotel no, na 50 pokoi.
Mhm.
Załóżmy. I ile w takim hotelu musi być takiej pościeli? W jaki sposób to się liczy? No, odzywa się do ciebie człowiek, który ma właśnie taki hotel i mówi, chciałbym.
Tak, chcieć to zawsze móc, ale jeżeli chodzi o dobry dobór ilości asortymentu, to musimy wziąć pod uwagę dwa aspekty. Przede wszystkim, jakie to są pokoje, czy to są pojedyncze, czy to są łóżka pojedyncze, czy to są podwójne, bo tutaj będzie Duży wpływ na to miało szerokość i wielkość asortymentu. Przyjęcie jest dość proste, aczkolwiek nie wszyscy się z tym zgadzają. W pokoju są dwie osoby, więc to już jest ilość 100 sztuk. I do tego powinniśmy mieć, żeby hotel funkcjonował prawidłowo, powinniśmy mieć trzy komplety. To znaczy jeden komplet powinien być na łóżku, drugi powinien być w praniu, a trzeci powinien być zapasowy.
Mhm.
Jeżeli ta pościel rotuje przez cały czas, to ona wytrzymuje najdłużej.
Mhm.
Jakość tego materiału wytrzymuje czasowo długo, dlatego że to są wtedy okresy typu 3, 4, 5, a zdarzają nam się klienci, którzy w swoim użytkowaniu mają jeszcze produkty zakupione prawie 7 lat temu.
Czyli im więcej, tak znaczy 3 to jest optymalnie, tak? No nie musi być tego więcej.
3 to jest optymalnie, dlatego że zarówno obsługa hotelu, jak i no przede wszystkim obsługa hotelu nie boi się o to, że czegoś brakuje, że coś pralnia nie dostarczyła, że może coś spowodować, że zostanie zaburzony ten ciąg ubierania i przygotowania pokoju dla gości, a wiemy, że goście są tutaj najważniejsi.
Czy... No tak, a jak często zmieniamy taką pościel? Bo to też zależy od wielu czynników.
Tak, przede wszystkim wpływ na to ma, czy to jest hotel biznesowy, czy to są hotele z dłuższymi pobytami. W hotelach biznesowych, gdzie pobyt jest jednodniowy, to wiadomo, że wszystko jest wymieniane po każdym kliencie, a jeżeli chodzi o dłuższe pobyty, no to tu jest wedle życzenia klienta tak naprawdę, bo wiemy chyba już wszyscy z doświadczenia, mamy te słynne kartki w łazienkach, gdzie jest napisane, że jeżeli ktoś sobie życzy wymiany ręcznika, to bardzo jest proszony o to, żeby go po prostu położyć na posadzce, ale wpływając na ekonomię i na ekologię przede wszystkim środowiska, zaleca się, żeby ten ręcznik był odwieszony i żeby był użyty drugi raz.
Odwieszony. Mhm.
Ma na to wpływ wiele czynników.
A jak to jest z wymianą pościeli, jeżeli na przykład, nie wiem, no, jest ktoś 3-4 doby? Czy to jest też wtedy na życzenie? Jak ma się hotelarz przygotować do tego?
I tutaj tak naprawdę to zależy od praktyk hotelarza, bo są hotele w Polsce też, które przykładają na to bardzo dużą wagę i wymieniają taką pościel też za każdym razem, każdego dnia, ale są też takie hotele i to w większości się to stosuje, że pościel jest przy takich długościach pobytu jest dana jednorazowo, czyli ona jest prana wtedy co 4 dni, czy tam co 3.
Mhm. I jakby no to już właściwie chwilę temu o tym rozmawialiśmy, ale taka wytrzymałość takiej pościeli nawet do...
Nawet do 7 lat tak naprawdę To ma wpływ na to, czy właśnie są zachowane 3 komplety, czy może 4. Są hotele, które mają i 5 kompletów w pościeli, właśnie po to, żeby ona rotowała nie tak często, żeby był stan magazynowy pozwalający na uzupełnianie przez osoby przygotowujące pokój. No i co za tym idzie? Ta pościel nie jest prana przykładowo 200 razy, tylko jest prana w okresie 4 lat, tylko jest prana 100 razy, więc jej wytrzymałość jest dużo większa.
No tak, a jeżeli chodzi o samo pranie, czy tutaj są na przykład jakieś takie wskazówki szczególne co do prania tej pościeli? Czy na przykład to jest w jakiś sposób wtedy objęte gwarancją taka pościel?
Ciężko jest egzekwować gwarancję, ale mogę z doświadczenia powiedzieć i z tego, co rozmawiamy i współpracujemy z pralnikami i z hotelarzami, wiemy to z dwóch stron. Najważniejszym w pralnictwie hotelowym jest temperatura tego prania. Oczywiście my jako producenci dajemy gwarancję, że pościel wytrzyma temperaturę prania w 90 stopniach i można taką pościel, czy też ręczniki prać, ale musimy mieć wszyscy na uwadze to, że ta pościel wówczas wytrzyma dużo krócej. Wysoka temperatura, oddziaływanie na włókna bawełniane spowoduje, że ona dużo, dużo szybciej zostanie zużyta. Włókno zacznie być twarde, szorstkie, nieprzyjemne, a po jakimś czasie zacznie się rozrywać. Myślę, że najsensowną temperaturą i taką rekomendowaną przez pralników obecnie to jest 60 stopni. Dobór chemii i środków chemicznych w pralnictwie jest bardzo ważny. Nie powinien zawierać żadnych wybielaczy, nie powinien zawierać żadnych środków może na tyle szkodliwych, że spowodują szybsze rozerwanie włókien i doprowadzenie do tego, że dany materiał, dana pościel będzie do wymiany.
Czy hotelarz dostaje takie informacje w momencie, kiedy korzysta z waszej pościeli? Czy...
Nasze pościele, to co my produkujemy i szyjemy w Polsce, są wszywane metki z przepisem prania, w których jest określona temperatura rekomendowana przez nas, bo tak jak mówię, my dajemy gwarancję i możemy, i z każdym hotelem rozmawiamy, pościele i materiały, które są oferowane przez nas na rynku, wytrzymują temperaturę 90 stopni. Można w tej temperaturze prać, ale ta temperatura spowoduje, że ilość prań będzie na pewno skrócona. To znaczy nie wytrzyma to 200 prań, tylko to wytrzyma wtedy 100 prań.
Mhm.
Niestety temperatura bardzo wpływa na wytrzymałość włókien.
Czyli jakby no, w momencie, kiedy dokonują zakupu, mają tego absolutną świadomość.
Tak.
Poza tym no, ja jednak myślę, że w tych 90 stopniach każdej pościeli się nie pierze. No, mogą to być jakieś sporadyczne przypadki, tak?
Zazwyczaj to jest wtedy, kiedy pościel jest nadmiernie, czy tam mówimy o ręcznikach też, nadmiernie ubrudzona. Myślę, tak, to jest chyba jeden z głównych czynników, dlaczego się pierze w tak wysokiej temperaturze, dlatego że obecnie nie jest wymagana taka temperatura. Faktem jest, że kilkanaście lat temu rozmawialiśmy, znaczy wszyscy byli przekonani, że w tej temperaturze zostają zabite bakterie, grzyby i wszystkiego rodzaju inne niepożądane substancje.
No właśnie. Mhm.
Ale już teraz wiemy, że dobór chemiczny, dobór
Środków do prania.
środków do prania, środków chemicznych jest na tyle zmodyfikowany, jest na tyle dobry jakościowo, że poradzi sobie z wieloma brudami przy niewymaganej tak dużej temperaturze.
Mhm.
To też jest duża oszczędność dla pralni. Mogą wtedy świadczyć usługi dużo taniej dla hoteli niż przy temperaturze 90 stopni.
No dobrze, a personalizacja i haftowanie takich ręczników, czy to, <laughs> tak, czy to się robi, czy to twoim zdaniem poprawia wizerunek hotelu?
Czy dalej się to robi? <laughs>
Jak odbierają to goście hotelowi?
To zacznę od końca. Jak odbierają to goście hotelowi? Goście hotelowi odbierają, <laughs> tak, w dosłownym tego słowa znaczeniu, z właścicielami hoteli, z osobami, które w takich hotelach mają produkty z własnym logo.
Odbierają. <laughs>
Bardzo często słyszymy, że klienci sobie to na pamiątkę gdzieś tam przytulają i zabierają do siebie. To z jednej strony jest fajne działanie marketingowe, bo utożsamia to hotel z klientem, ale bardzo, bardzo.
No, bardzo utożsamiam. Chyba bardziej się nie da.
Ale co, jeżeli chodzi o sam haft? Sam haft jest robiony na gotowych produktach i niestety ma to wpływ też na jego wytrzymałość. No, w tym miejscu haft to jest użycie igły, która przebija dany materiał. Jeżeli jest przebity materiał, to proszę sobie wyobrazić, że w tym miejscu będzie struktura jego naruszona i to może spowodować, że ta wytrzymałość będzie mniejsza.
Mhm. No ale...
Alternatywą do tego, to co my zawsze proponujemy klientom, bo przede wszystkim produkty zostaną w hotelu, nikt nie będzie chciał wziąć.
Mhm.
Są metki żakardowe, są to małe wszywki, które wszywamy do produktu z przepisem prania, ale na której może być zarówno logo hotelu, logo klienta.
To ułatwia przede wszystkim to, że w pralniach zewnętrznych, w pralniach, które obsługują dany hotel, a tak naprawdę to oni obsługują kilkanaście czy kilkadziesiąt hoteli w danym rejonie, to ta pościel i te ręczniki nie krążą po innych obiektach. Jest to w jakiś sposób, tak, znaczy zawsze jest pomyłka, tak zawsze trzeba mieć to na marginesie, że choćby nie wiem co, choćbyśmy do produktów wszyli tak zwane chipy z całą ewidencją danego produktu, to też można się pomylić.
Mhm. Trudniej o pomyłkę.
No, i najsłabszym punktem w tym wszystkim to jest chyba człowiek. No, człowiek zawsze się myli, zawsze może dany produkt przełożyć z jednego wózka do drugiego i to po prostu pojedzie do nie tego obiektu, do którego powinien pojechać.
A można jakoś zabezpieczyć takie, mówisz o chipach, czy można w jakiś sposób zabezpieczyć na przykład produkty takie hotelowe, no jeżeli byłby to ręczniki, nie wiem, no jest bardzo wysokiej klasy, pokój jest, apartament jest po prostu niczym w Las Vegas i no bardzo zależy właścicielowi hotelu, żeby jednak ten ręcznik nie zniknął.
Uczestniczyłem w takich rozmowach, gdzie braliśmy pod uwagę, co zrobić, żeby te ręczniki nie uciekały, żeby one zostawały w hotelu jak najdłużej. I można zrobić rozwiązanie, które <laughs> będzie polegać na tym, że przy wejściu będzie bramka, która będzie pikała. Nie sądzę, żeby którykolwiek klient wrócił do takiego hotelu.
Gdzie Mhm.
Tak, to już lepiej jest podnieść cenę obiektu i wziąć to, myślę, że w kwestii ryzyka, tak, gdzieś tam w kwestii kosztów, bo no, rozmawiamy teraz o tym, ale nie każdy klient zabiera ręczniki, nie każdy klient zabiera produkty.
Mhm. No tak. No.
Oczywiście nie mówimy o tych jednorazowych, gdzie to jakby z natury się należy i można to zabrać. Mówimy o tych jednorazowych, czy to kapciach, czy szamponach z logo, z kosmetyków.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o ręczniki, no przede wszystkim one, wydaje mi się, uciekają z hotelu wtedy, kiedy one są nowe.
Mhm.
Kiedy jeszcze
Nie noszą takich śladów użytkowych.
śladów użytkowania, ale to się w hotelach to się bardzo szybko zmienia, dlatego że no ta pościel i te ręczniki, one dość szybko krążą, więc to nie jest coś, co będzie przez cały czas wyglądało tak samo. Znaczy życzymy sobie tego, żeby to było jak najdłużej, ale musimy